Dobra, jak teleportację. Ten go widzę na topie, tam teleportacja ani widu, ani słychu. U Kozego zresztą podobnie, tam mniejszy cooldown, ale ona raczej nie wróci. No a teraz no właśnie, walka na midzie, Enki trafia kotwicę, świetna bomba głębinowa, burza jeszcze lepsza.
No dobra, to jak cofniemy, pokażemy widzowi kilka rzeczy, co chciała zrobić Barcząca, to myślę, że każdy widzi, bo chcą zagrać, zrobić zagranie z T F-em. Z erką T F-a na, na tym midwave'ie, ba mało tego, jak tak cofniemy się minimalnie wcześniej, to zobaczycie, że Wiktor ma dosłownie za sekundę flasha. I prawdopodobnie dlatego to zagranie zostało tak mocno sforsowane, że możliwe, że bardzo się sfiksowali na tym, że już za sekundę wstaje Wiktorowi flash, musimy w niego wejść, bo to jest ostatnie okienko, żeby spróbować zabuzować przy pomocy erki T F-a. Ale widzieli Enkila, który się przesuwał po mapie, i w pogotowiu jest również Zubać, bo mało tego, jak tutaj zobaczymy po movemencie Ulighta na rzece, to on taki jest, widać, że zastanawia się, czy w ogóle chce e, uczestniczyć w tym, bo my po prostu chcemy tutaj raczej zneutralizować całe wydarzenie. Ciężko tutaj, bo ta żółta karta powoduje, że nawet jeżeli będzie trafiona, to przez to, że już jest kolejny wave, to Nidalee nie za bardzo jak ma dorzucić Dzidę. Czyli nawet jak się pojawi żółta karta, teraz Jhin może użyć W na, na Wiktora, ale dalej Nidalee nie ma jak trafić Dzidą. Tragedia jest troszeczkę dla Nidalee. Jakby nie było wave'a, świat byłby pewnie piękniejszy dla warczącej w tej sytuacji. A co do całej sytuacji, no tutaj w, w drugiej fazie widać, że niestety Jhin, który kastuje W, się troszeczkę zapędził, jest poza pozycją, dostaje ładnego hooka od Enkila i cała sytuacja nie wygląda w tym momencie kolorowo. Podejrzewam, że Jhin powinien dostać one-shota w tej sytuacji.
I chyba młodziak zaraz będzie miał trochę niemałe zaskoczenie.
Pyk! No właśnie, i smajcik od Zubaka, niespodzianka.
To jest ten słynny terrorystyczny pathing, yy, który Zubać zapodaje. No po pierwsze fajnie było posiadać jakąkolwiek wizję. Yy, jest jedna na Raptorach, można było zobaczyć jeszcze jedną na górnej części mapy i teraz jest kaplica. Myślę, że po pierwsze, że fajnie było zapobiegać całej sytuacji, czyli jeżeli wiesz, że jest takie ryzyko, że leśnik ciebie może inwajdować, to postawienie wizji na, jak jest midlaner, to on nie na, w krzaku, tylko musicie tak troszeczkę nad krzakiem postawić jako midlaner, albo po prostu w tych okolicach ktoś musi postawić wizję i, i tę, w ten sposób można temu zapobiec, że większość leśników, oni będą tędy przechodzić, zobaczysz ich, prawdopodobnie jak się cofniemy trochę do tyłu, to będziemy widzieć, że zobacz, będzie szedł tamtędy i, i to jest taki popularny pathing, jeżeli chodzi o inwazję. Wątpię, że skakał, no właśnie, tutaj i tutaj Wardł go w tym momencie złapał i wtedy już można by było raczej dużo lepiej planować sytuację, wyciągnąć sobie Grompa bliżej trójkrzaka na przykład i sytuacja byłaby troszeczkę bardziej przyjazna dla Xina, że tutaj fajne wykorzystanie tego, że ze strony Zubacia tego, że Xin ma w ogóle bardzo wolny clear. Przeważnie przy okazji takiego starcia melee bruiser versus melee bruiser i on sprowadził to do tego, że ten, kto pierwszy wchodzi, ma przewagę. Są postaci niezwykle silne na, tym, na tych wczesnych levelach, Trundle na przykład jest bardzo silny, Pantheon jest bardzo silny, ale, ale często się sprowadza do tego, kto pierwszy wyprowadzi cios.